Dystrofia mięśniowa Duchenne'a jest to choroba, która dotyczy nie tylko mięśni, ona dotyczy całego człowieka, także może dotyczyć funkcji intelektualnych. Niekiedy pierwszym objawem choroby mogą być izolowane początkowo zaburzenia mowy i takie właśnie całościowe podejście do naszego pacjenta i włączenie standardu opieki, który polega na tym, że zajmują się naszym pacjentem lekarze różnych specjalizacji. Oczywiście neurolog i neurolog dziecięcy to są ci lekarze prowadzący, natomiast pacjent, który ma dystrofię mięśniową Duchenne'a, musi być także pod opieką kardiologa, pulmonologa, anestezjologa, wtedy kiedy jest nieinwazyjnie wentylowany, fizjoterapeuty. I wraz z pojawieniem się kolejnych problemów, niekiedy także powikłań naszego leczenia, ten zespół wielodyscyplinarny coraz bardziej się rozrasta. Oczywiście w tej diagnostyce na początku niezwykle ważnym elementem będzie także lekarz genetyk kliniczny.